Witam serdecznie. Nazywam się Arkadiusz Nawrot. Znajdujemy się w województwie śląskim, powiat Częstochowa, w miejscowości Kruszyna. Wraz z synami prowadzimy gospodarstwo o charakterze roślinno-zwierzęcym. W naszym gospodarstwie uprawiamy głównie pszenicę, rzepak, pszenżyto, żyto oraz kukurydzę na ziarno. Nasza przygoda z gospodarstwem rozpoczęła się w dziewięćdziesiątym ósmym roku, którą zapoczątkował mój ojciec. Wraz z rozwojem gospodarstwa wzrosła powierzchnia, która w tej chwili oscyluje na poziomie czterystu hektarów własnych gruntów oraz kilka hektarów łąk. W naszym gospodarstwie pracujemy tylko maszynami firmy CLAAS. Jest to ciągnik osiemset dwadzieścia Axion, Arion sześćset dwadzieścia oraz Ares sześćset siedemnaście. Posiadamy również kombajn CLAAS Tucano czterysta czterdzieści, ładowarkę teleskopową Scorpion siedemset trzydzieści dwa VariPower. Również mamy prasę zwijającą wariant czterysta sześćdziesiąt R F. Korzystamy również z nawigacji CLAAS Pilot z terminalem S dziesięć.
Dealerem obsługującym nasze gospodarstwo jest firma Świerkot, z którą współpracujemy już od dosyć dawna, bo od dwa tysiące dwunastego roku. Taka długotrwała współpraca wynika między innymi z bardzo dobrego kontaktu między naszym gospodarstwem a firmą. Również możemy liczyć na naszego przedstawiciela, pana Mariusza, który zawsze dobrze nam wszystko doradzi. Korzyści płynące z tak długotrwałej współpracy i kupna u jednego dealera to na pewno profesjonalny serwis, który przyjeżdżając do jednej maszyny jest w stanie nam zagwarantować serwis całej floty maszynowej. Na pewno bardzo szybka dostawa części i montaż tych części właśnie przez serwisantów. Jedną z ważniejszych maszyn w naszym gospodarstwie jest prasa zwijająca wariant czterysta sześćdziesiąt R F, który charakteryzuje się swoim szerokim i krzywkowym podbieraczem, który bardzo sprawnie podaje I dokładnie zbiera przede wszystkim słomę ze ścierniska i podaje ją przez rotor do komory zwijającej. Ponadto prasa posiada rotor R F Rotofit, który ma cały czas kontakt z belą i z pasami, wprowadza ją w ciągły ruch w komorze prasującej. Takie rozwiązanie eliminuje nam poślizg pasów w komorze prasującej. Jeśli chodzi o codzienną obsługę i konserwację maszyny, należy pamiętać przede wszystkim o smarowaniu łańcuchów i sprawdzaniu pozycji napinaczy łańcuchów. Takie rozwiązanie sprawi, że maszyna będzie nam służyła przez długie lata na naszych polach.
Kolejną ważną maszyną w naszym gospodarstwie jest ładowarka teleskopowa Scorpion siedemset trzydzieści dwa w wersji VariPower. Jest to wspaniała maszyna, bez której nie wyobrażamy sobie pracy w naszym gospodarstwie. Jej główną zaletą jest niskie zużycie paliwa przy maksymalnej wydajności oraz komfort operatora, a to dzięki dobrze umiejscowionemu joystickowi oraz bardzo dobrej widoczności z kabiny. Ładowarka posiada bezstopniowy napęd, co pozwala obniżyć obroty maksymalne przy maksymalnej prędkości, co czyni ją jeszcze bardziej ekonomiczną.